Wielu seniorów mówi, że sprzątanie jest po prostu męczące, że brakuje sił albo pojawia się lęk przed potknięciem. Jak mogą sobie z tym poradzić?
To bardzo ważny temat. W pewnym wieku naturalnym jest, że szukamy sposobów, jak zachować samodzielność i nie prosić innych o pomoc. Warto jednak pamiętać, że to żaden wstyd prosić o pomoc, zwłaszcza wtedy, kiedy czujemy, że mamy coraz mniej sił. Nie świadczy to o słabości, wręcz przeciwnie. Świadczy o tym, że chcemy dbać o siebie bez nadużywania swoich zasobów. Nie musimy znosić trudności i czekać, aż nasz organizm wyraźnie pokaże nam zmęczenie. Im wcześniej zainterweniujemy, tym lepiej dla naszego zdrowia.
Jak technologia może realnie im w tym pomóc? Czy nowinki technologiczne nie są zbyt nowoczesne, żeby z nich korzystać bez pomocy?
Jest wiele rozwiązań technologicznych, które mogłyby realnie pomóc, takich jak aplikacje do tworzenia listy zadań czy listy zakupów, ustawianie przypomnień w telefonie czy urządzenia sprzątające. To, że ktoś nie jest zaznajomiony z nowinkami technologicznymi od urodzenia, nie oznacza, że nie jest w stanie sobie z nimi poradzić. Dodatkowo na rynku jest wiele urządzeń, które można obsługiwać za pomocą jednego przycisku lub wymagają od nas jednorazowego ustawienia według własnych preferencji. A potem już nic nie musimy z tym robić, jak na przykład iRobot Roomba dwieście pięć DustCompactor Combo.